Dzień dobry, Klaudia Pluta, Kwadrans twarzą w twarz. A ponieważ bardzo lubimy lokalnie rozmawiać o fajnych rzeczach, to dzisiaj na kanapie wyjątkowy gość. Serdecznie go witam, Krzysztof Korzeniowski.
Dzień dobry, witam serdecznie, cześć.
Cześć. Sosnowiczanin, proszę Państwa, absolwent P W S T w Krakowie i najważniejsze, aktor Teatru Zagłębia w Sosnowcu.
Tak jest, to prawda.
Związany z nim od dwa tysiące czwartego roku, czyli dwadzieścia lat minęło.
O, zapomniałem. Wow, już nawet dwudziesty pierwszy idzie.
Tak. Czy od zawsze chciałeś być aktorem?
Od czwartej klasy liceum.
Czyli taki wybór już właściwie ostateczny.
Eee, czy ostateczny? Zdawałem jeszcze na Akademię Muzyczną, żeby tam na wydział wokalno-aktorski.
Mhm.
I w zasadzie dostałem się, można powiedzieć, i tutaj, i tutaj, ale wybrałem szkołę teatralną. Daje większe pole do działania.
Mhm. A czy tak jak wielu aktorów masz przeszłość akademijno-recytatorską w szkole? Bo wiem, że, że wiele osób tak ma.
Akad... Tak, czy akademijno, taką, że wierszyk na akademię i tak dalej?
Mhm. Ale konkursy recytatorskie.
Nie, właśnie konkursy nie. Konkursy odkrywam teraz i po prostu najpierw byłem tutaj w jury, e, chyba dwa lata temu.
Mhm.
To jeszcze mm, pani dyrektor już nieżyjąca Georgiewa mnie tutaj zaprosiła i to było świetne doświadczenie, ale tak mi się spodobało, że stwierdziłem, że, e, że chcę spróbować przygotować młodzież i w tym roku mm, mogę się pochwalić. Trzymajcie mocno kciuki, bo już za dni parę e, moja uczennica z liceum Splater będzie startowała już na wojewódzkim etapie w Częstochowie, trzeci etap, więc mam nadzieję, Emilia trzyma mocno kciuki, żeby, żeby poszło jak najlepiej.
To będziemy trzymać kciuki za Emilię. No właśnie, to zacząłeś od tego, <laughs> co ja mam przygotowane na koniec naszej rozmowy, bo jesteś belfrem.
Tak.
Jesteś belfrem w Liceum Plater i w swoim macierzystym Liceum Staszica. No i jak się wraca po latach, będąc kiedyś uczniem, jako nauczyciel do tej szkoły?
Mhm.
To...
No cóż, niektórzy z moich profesorów tak są, no jest ich już niewielu, no ale teraz możemy spotykać się na korytarzach szkolnych.
Czy jeszcze, czy jeszcze są? O,
Już nie jest dzień dobry, panie profesorze, tylko jest cześć, cześć i jest to miłe. Poza tym też jest taka nieformalna umowa w społeczności absolwentów Staszica, że wszyscy, a <laughs> najczęściej, nie zawsze, ale, ale spore gron, spora część grona pedagogicznego jest absolwentami Staszica i to jest taka rodzina Staszicaków, więc jakby nie ma z tym problemu.
też. Mhm.
Ale jest, to było to ciekawe na początek doświadczenie na jakiejś pierwszej konferencji czy radzie pedagogicznej, kiedy, kiedy się do swoich profesorów no, mówiło jak do kolegów.
Mhm. Mhm. No właśnie, bo to jest tak, że Teatr Zagłębia prowadzi od chyba dwa tysiące osiemnastego roku program tych klas partnerskich.
Tak.
Nie, jesteś nie jedynym aktorem teatru.
Nie, jest jeszcze Michał Bałaga, jest jeszcze jego żona Agnieszka Bałaga-Okońska, teraz mamy Ninę Wolską, która też uczy. Jest no, Przemek Kania, to w zasadzie nie wiem, czy klasy partnerskie, bardziej uniwersyteckie, ale faktycznie świetne, świetne przedsięwzięcie, świetna inicjatywa.
Mhm.
No, wiąże się to z tym, że musieliśmy skończyć studia, które nam teatr na Akademii Humanitas, które nam teatr współfinansował. No, już nie będę mówił o moim jakby podejściu do tematu tych studiów, bo dla mnie te wszystkie pedagogiczno, jak to powiedzieć, no takie wiesz, piszesz program, potem te wszystkie, no być musi, ale to jest tak niesamowicie przykre i tak utrudniające pracę.
Ale być musi.
Dobra, powiem, żeby to w jednym zdaniu powiedzieć. Uważam, że albo ktoś ma talent i predyspozycję do tego, żeby uczyć, albo nie. I wtedy się tego, i wtedy to czuć, że to jest takie wyuczone.
Mhm.
Więc cała ta, o, metodyka. Ta metodyka to jest dla mnie, och, zło w takie w sensie,
Mhm. No a jak ci się pracuje z młodzieżą?
uwielbiam. Uwielbiam, po prostu mogę, no w tej chwili tutaj bardzo aktywnie też działamy w drugim Elo Plater. Yy, mamy kółko teatralne, z którym jeździliśmy po różnego rodzaju festiwalach. Yy, z kolei z młodzieżą ze Staszica wystawialiśmy Niemców w muzie, więc jakby oba te licea. Miałem taką w ogóle nieśmiałą inicjatywę, żeby gdzieś yy, zasypywać ten taki antagonizm. Czy się to udało, nie wiem. Natomiast no, młodzież jest wspaniała. Zarówno w jednej, jak i w drugiej szkole. Warunki do pracy świetne. Bardzo dużo mi to daje. Tak, tak mi to dużo daje, bo mogę obserwować niejako siebie na początku mojej drogi e, aktorskiej.
Mhm.
E, bardzo wrażliwa młodzież, bardzo empatyczna i bardzo zdolna. I jedyne, co muszę powiedzieć, kompletna jest zmiana, nie wiem, może mówię teraz jako taki już taki ramol, już taki dziadek trochę, ale e, wiesz co, jest taki problem, że oni wszystko chcą mieć od zar, od, no już, a jak trzeba się, brak tam kompletnie systematyczności.
Mhm.
Czyli największy problem mam i ja, i Michał, i, i myślę większość moich kolegów z tym, Żeby powiedzmy przez cały rok przychodzili na zajęcia systematycznie. No i to jest taki rodzi się problem, bo tak z jednej strony chcą robić duże sceny, wieloosobowe, no bo mają wtedy frajdy, że wszyscy są na scenie, ale z drugiej strony przychodzą dopiero na próby generalne albo już na sam występ w komplecie.
Mhm.
A tak oczywiście są osoby, które przychodzą co zajęcia. Ja już przeszedłem w taki system scen dwójkowych.
Mhm.
I mówię, e, dzielimy się na dwójki, e, znalazłem odpowiednią sztukę, wszystko super. A, panie profesorze, nie. I teraz tak robimy listę obecności, e, które dwójki mogą być. No to akurat zawsze tak się trafia, że mm, pewne dwójki są, a z niektórych dwójek zawsze kogoś brakuje.
Mhm.
Więc powiem szczerze, z tą frekwencją i systematycznością to jest kiepsko.
A to jest przedmiot oceniany?
Tak, edukacja teatralna, taki nasz przedmiot, program autorski, trzeba napisać to wszystko, normalnie oceny, no tylko te oceny z edukacji teatralnej.
Mhm.
I dla mnie najważniejsze, to tak jak z konkursem, ale nie, to tak jak z ocenami z religii.
To tak jak z tym konkursem recytatorskim.
No dla mnie to nie jest do oceny.
Mhm. Mhm.
No bo no jak można ocenić, no widzisz, no my sobie rozmawiamy w miarę swobodnie i dobrze się tutaj czujemy, a będzie ktoś, kto, kto się czuje bardzo spięty, zestresowany, będzie cały czas patrzył, o mój Boże, tam jest kamera i, i, i dla niego powiedzenie słowa, usied- usiądnięcie tutaj i, i zachowanie spokoju, jakiejś takiej e, sensowności wypowiedzi będzie sztuką, więc jakby to jest bardzo indywidualne. Dla mnie najważniejsze w tej edukacji teatralnej nie jest historia teatru, dramatu, tylko jest nauczenie wystąpień. Po prostu. Powiedzenie, stanięcie przed, przed kamerą, stanięcie przed widownią i powiedzenie parę słów od siebie. Potem można, najpierw od siebie, potem można nałożyć e, jakby swoje emocje na tekst nauczony literacki. To jest drugi etap. E, Natomiast bardzo duży też nacisk kładę na improwizację stosowaną. To jest takie jakby oswajanie błędu, przekuwanie, przekuwanie go na sukces. No świetna przygoda, naprawdę. I co roku nowe pomysły. Teraz mam taką niespodziankę, jeszcze nie powiem co, ale zbliża się średniowiecze, bo teatr średniowiecza jest mega mało ciekawy, bo to jest taki teatr tam, te wszystkie moralitety, misteria, liturgiczny, sakralny.
No nie, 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 nie.
No ileż można mówić o chwalebnej historii zmartwychwstania, czy o jasełkach. No więc droga młodzieży, pamiętajcie, że teatr średniowieczny to również teatr kuglarski. Mam coś, coś co przygotowałem. A, co roku jeżdżę na taki festiwal Slotart i tam zawsze to jest dla mnie kopalnia w Lubiążu, w starym pocysterskim klasztorze. Teraz już się nie mogę doczekać, bo to pierwszy tydzień lipca.
I już w tym roku moich synów tam wyciągnąłem, w zeszłym roku też. No i tam zawsze coś ciekawego przywożę. Tam są zajęcia z, nie wiem, mam wrażenie, że z każdej dziedziny życia, sztuki, biznesu, ekonomii, edukacji, rozwoju osobistego.
Mhm.
Więc polecam gorąco.
Dobra, to już wiemy wszystko na bieżąco, ale ja bym teraz wróciła do historii trochę, bo studiowałeś w Krakowie, tak się mówi, że to taka uczelnia wybitna.
Proszę bardzo. Mhm.
Jak wspominasz ten czas? Czy, czy są aktorzy, którzy mówią, że szkoła teatralna super, wszystko fajnie, ale nie nauczyła mnie grania? Są tacy, a są tacy, którzy mówią, że bez szkoły teatralnej w ogóle by nie poszli dalej. Jak ty ten czas odbierasz?
Przede wszystkim, a propos tego, nauczyła mnie grania, nie nauczyła mnie grania, no na pewno jakiś warsztat techniczny mi dała P W S T.
Mhm.
Dało P W S T. Natomiast e, no to jest trochę jak z nauczycielstwem, myślę, że jak z większością rzeczy, no że to trzeba kochać robić. Ja jestem przeszczęśliwym człowiekiem, tak uważam, bo kocham moją pracę. Ja po prostu mogę iść, nie wiem, czasem nawet za darmo gdzieś coś zrobić i robię to z wielką radością, bo to nie jest li tylko źródło utrzymania, oczywiście to jest ważne, wiadomo, tak? I to też nie jest tak, że, że, że wszystko robię za darmo, bo tak nie jest. I też trzeba się cenić, bo ludzie potem to bardzo szybko wykorzystują, kiedy człowiek przestaje się cenić.
Oczywiście.
Natomiast, natomiast yy, no tam nie idą ludzie z przypadku do szkoły teatralnej, ale zapytałaś, jak wspominam P W S T, jako najpiękniejszy moment, etap mojego życia chyba.
Mhm. Tak. A z kim byłeś na roku? Są to jakieś znane nazwiska?
O, no są bardzo znane nazwiska. E, jakoś taki miałem rok, który bardzo się dobrze skończył. W zasadzie dwie, trzy osoby mogę...
Ja...
A dobra, to proszę.
Nie, bo wiesz, o co mi chodzi. Chciałam zapytać o to z tego powodu, że rozmawiałam ostatnio z Marianem Dziędzielem.
No. No.
I on mi powiedział, z kim był na roku w czasie spotkania tutaj w Mediatece. I ja go zapytałam o to nie na zasadzie porównywania, że no bo studiował z Jerzym Trelą, tak?
Mhm. Tak. Aha.
O, Jerzy Trela, Marian Dziędziel. Nie, to nie o to chodzi, tylko że w ogóle to też określa trochę pokolenie aktorskie, tak?
Mhm.
Że no Mikołaj Grabowski na przykład też z nim studiował, więc ja patrzę na to z perspektywy takiej, że to całe pokolenie było takie po prostu dobre, cały rocznik.
Pokoleniowej. Mhm.
O, dlatego o to zapytałam.
No dobra. Nie, wiesz co, bo to jest tak. Bez żadnej oceny. Nie porównując z innymi rocznikami, bo w każdym roczniku były jakieś, e, no powiedzmy, jak przyszedłem do szkoły teatralnej, to naszymi arcymistrzami, czyli już absolwentami, w bufecie czasami spotykaliśmy, był Łukasz Nowicki, syn Jana Nowickiego, którego podcast teraz uwielbiam słuchać, e, z Nowickim po drodze, co jest, i chodzę na siłownię, zawsze tam gdzieś w uszach mi te rozmowy jego e, wybrzmiewają.
Nie, oczywiście, że nie. Jasne.
Był Tomasz Karolak, no to z takich osób, które mogą być znane dla takiej powszechnej, tak dla każdego, nie tylko dla koneserów teatralnych.
Dla każdego. Mhm.
Więc jakby w każdym roczniku było naprawdę, na czwartym roku była Sonia Bohosiewicz, no to z takich bardziej znanych nazwisk. Natomiast wracam do mojego roku.
Mhm.
Na moim roku był Tomek Kot, była Jasia Liszowska, była Magdalena Boczarska, była Dominika Figurska, była Karina Seweryn, była, mówię o takich nazwiskach, nie mówię o moich na przykład cudownych przyjaciołach, których teraz w Warszawie odwiedziłem, Kubie Snochowskim czy Agacie Pruchniewskiej, która wydała dwie książki, pisze świetne scenariusze, jest po prostu, uważam, że mega niedocenioną osobą.
Mhm.
No i, i, i czekam, kiedy ją wreszcie, bo zagrała zdecydowanie za mało niż powinna, uważam, zagrać. Zresztą podobnie jak wspomniany Kuba, który całe szczęście teraz gdzieś tam też gdzieś zdobywa jakieś nowe role. No to jest właśnie taki dylemat po, szkole, po skończeniu szkoły teatralnej. Aha, no nie wymieniłem wszystkich, nie mówiłem Asia Liszowska, Magda Czerwińska.
Nie musisz wszystkich wymieniać.
E, mówię, gdy, w zasadzie każda, Dominik Bąk, gdybym miał wymienić i nie wymienić, gdybym miał, chyba łatwiej byłoby wymienić mi osoby, które, mm, które gdzieś odeszły od teatru, bo ich było mniej.
Mhm.
Gdzieś, gdzieś ktoś wyjechał, zmienił jakby swoją, swoje zainteresowania, ktoś po prostu zrezygnował. Jest Mateusz Przyłęcki, reżyser świetny, też mój serdeczny przyjaciel, który teraz stworzy piękne spektakle. Więc mówię, każdy z nas uprawia tą, tą sztukę i spełnia się w tym, realizuje. Więc, a parę osób, tak jak wcześniej wymienione nazwiska, no mogę powiedzieć, że są takimi topowymi w tej chwili aktorami, aktorkami.
Mhm.
Więc jakby
A ty skończyłeś P W S T w Krakowie i wylądowałeś na Śląsku.
najpierw ta, w Zabrzu, e, tak, gdzie kierowniczką muzyczną była, zaczekaj, zaczekaj, żebym nie, nie moja mama chrzestna, ale prawie, bo wiozła mnie e, ze szpitala z Krakowa, gdzie się urodziłem maluchem, e, do Zabrza, bo tam moi rodzice mieszkali.
No właśnie.
Więc e, Marzena Mikuła Drabek, ona mnie jakby w, no, dała znać, że jest wakat, że akurat zwolniło się miejsce, ja byłem świeżo po szkole, no i teraz mogłem wybrać.
Mhm.
Albo czekam, jadę do Warszawy i próbuję tam tutaj z szczęścia, chodząc po castingach, dobijając się do... Albo idę do, na tak zwaną prowincję teatralną, czyli do Zabrza, gdzie, gdzie po prostu będę mógł się rozwijać, grać. Więc jakby wtedy już też nieżyjący Andrzej Lipski, który był wtedy dyrektorem Teatru Nowego w Zabrzu, dał mi szereg ról, które pozwoliły mi od razu wejść na bieżąco, bo ja nie byłem jakimś takim, od razu powiem, że nie byłem aktorem, który był tam gdzieś, w, w, jak to powiedzieć, najczęściej obstawiany.
Mhm.
Ja raczej tak to w tej szkole, podobnie w studium u Doroty Pomykały, gdzie się przygotowywałem do egzaminów, też raczej nie byłem w tym takim najwyżej, nie miałem najwyższych notowań. I tak samo później w szkole teatralnej skończyłem szkołę, ale wiedziałem, że nie mam co aplikować do czołowych teatrów, bo ani tam wcześniej nic nie robiłem, no ani jeszcze no, czułem, że jeszcze muszę, jeszcze wymaga, ja też byłem świeżo zaraz po maturze.
Też mi się tak wydaje, że to jest tak, że e, albo szczęście, albo szczęście i wakat, tak jak w twoim przypadku, albo też y, granie już na studiach, bo to jak rozmawiam z aktorami, to niektórzy po prostu trafili do teatru, gdzie już coś robili w czasie studiów, nawet jeżeli grali drzewo albo, albo cokolwiek, to gdzieś tam mogli się już, nazwijmy to, zahaczyć się.
Mhm. Hmm, tak. No, wyrobili kontakty, znajomości.
Ale wydaje mi się, że takie właśnie granie, trafienie do teatru prosto po szkole, to jest, tak jak powiedziałeś, to jest właśnie rozwój, że wtedy tak samo się rozwijasz, bo musisz podjąć wyzwanie za każdym razem, każdą rolą, czy ona jest mała, czy duża.
Tak. Tak. Tak.
Więc wydaje mi się, że to dobre, ale z Zabrza trafiłeś do Sosnowca.
Do Sosnowca. Tak, no do rodzinnego miasta, rodzinnego w takim znaczeniu, że w zasadzie jestem tutaj od czwartego roku życia.
Mm.
Tutaj szkoła podstawowa, dziewiętnastka, liceum. Więc jakby no dopiero potem powrót do Krakowa.
Mhm.
No i już tak.
I tam troszkę powędrowałeś i wróciłeś do Sosnowca. No właśnie, a co lubisz w teatrze najbardziej?
Chyba to, że mogę przede wszystkim robić to, co kocham, czyli występować. Mogę być, mogę poznawać wspaniałych, ciekawych ludzi, bo teatr, muszę ci powiedzieć i wam wszystkim, to jest taka magiczna kraina, w której można poczuć się księciem, żebrakiem, łotrem, szlachetnym charakterem. Teraz na przykład robiliśmy z Cezarym Tomaszewskim taką sztukę Szpilmanowie o ludzkiej samotności. Na przykład tam zmierzyłem się z przepiękną postacią Wilma Hosenfelda, niemieckiego oficera Wehrmachtu, który uratował Władysława Szpilmana.
Widziałam.
No po prostu dla mnie praca nad tą rolą to było... Ojejku, to od was zresztą z Mediateki Sosnowieckiej pożyczyłem takie tomiszcze dziewięćset sześćdziesiąt ponad stron listów Hosenfelda i wszystkich. I zgłębianie tego No i to jest coś takiego, co jest tak ogromną wartością dodaną do samej pracy już późniejszych występów. Ta praca nad, nad rolą, to pogłębianie. Spotykamy ludzi, których przy różnego rodzaju produkcjach i zwiedzamy miejsca, które nam, które normalnie ciężko byłoby zwiedzić. No i ta możliwość wskoczenia w czyjąś skórę, poczucia się kimś, kim się na co dzień nie jest. Wiesz, ja na co dzień na przykład wolę, wolę iść w góry najczęściej jak nie ma ludzi, albo pobiegać po lasach, czy pograć, czy pograć sobie na harmonii gdzieś w zaciszu.
Mhm. To nie w weekend.
Natomiast teraz siedząc tutaj mam możliwość zaprezentowania się takim, jakby jakim na co dzień nie jestem, bo nie jestem taką osobą ekstrawertyczną, która tak, jak to powiedzieć, zagarnia przestrzeń dla siebie. Ja wolę bardziej...
E- epatuje sobą, tak?
Tak, chociaż wiele osób się z tym nie zgodzi, bo właśnie mnie znają, nie wiem, czy to z pracy w szkole, bo tak, bo tak jest troszkę, ale gdzieś tam w głębi jestem taką osobą, która bardziej ceni sobie spokój i taką ciszę i takie...
Mhm. No ale to od tego masz góry.
No od tego mam góry, ale mówię tak jakby, co mi w duszy gra, tak? W sensie, że ale dzięki temu mogę co jakiś czas wyjść i jakby rozładować.
Mhm.
Moja Agnieszka pewnie będzie się śmiała, jak, jak to usłyszy, bo powie, no jak to ty, który po prostu chwilę, nie wiem, nie podubbingujesz, nie ponagrywasz audiobooków, czy nie występujesz na scenie, bo tam masz przerwę w spektaklach, to w domu też zaczynasz chodzić i gadasz sam do siebie. No i tak trochę jest, no, <laughs> że, że gdzieś mam tą potrzebę takiego gadania i takiego mówienia, więc ta rozmowa mogłaby tak trwać i trwać i moglibyśmy...
Tak.
<laughs>
Ale właśnie a propos tego już napomknąłeś o dubbingu. Szczerze powiedziawszy, jak się przygotowywałam do naszego spotkania dzisiaj, nie wiedziałam o tym.
Naprawdę?
Nie wiedziałam zupełnie. Nie odsłuchiwałam, być może gdzieś trafiłabym w sieci na jakieś odcinki, ale rzeczywiście imponujący dorobek w dubbingu.
Tak, ja czasem, ja się zastanawiam, kto to spisuje, tak.
Ja jak tak scrollowałam, scrollowałam, ja mówię, tak to jest niemożliwe, przecież to, to był milionem postaci, mówię.
No. Tak, tak, tak. No słuchaj, to jest piękna przygoda. Jest taka strona chyba dubbingowo, czy jakieś takie, jak, takie coś jest.
Tak, tak jest. Mhm.
Jak tam wklepać po prostu swoje nazwisko, jak czasem gdzieś tam wklepałem, to mówię, mój Boże, ile tego już było, no bo pracuję tam od kilkunastu lat już chyba. E, najczęściej, w sumie głównie w takim...
Ale musisz mieć też taką zdolność, bo robisz filmy dla dzieci y, też, więc y, głos, zmienianie głosu, podkładanie pod postaci.
Tak. No, tak.
Ja sobie tego nie wyobrażam, bo ja nie umiem takich rzeczy, ale to jest dla mnie najciekawsze, że Właśnie tak zmienić głos, żeby cię nikt nie rozpoznał na przykład.
<laughs> Wiesz co, to nie jest jakby na, na, najtrudniejsze.
Przyszedł mi teraz do głowy osioł ze Shreka.
Tak?
Od razu wiadomo, kto, <laughs> kto go gra.
Mm. No tak.
A to właśnie czasami fajnie jest, żeby powiedzieć tak, ale to ja byłam tym zajączkiem, czy tam tym czymś. Jak? No.
Ale wiesz co, to jest ta czasem tak, jak mówię komuś, słuchaj, bo ja tutaj, o, przypadkiem wyjdzie temat, że bajki, że dubbing, że coś. Naprawdę? No i na przykład mówią, a to ty byłeś tym tam, na przykład w, tak, coś tam George, to takiej małpce, taka bajka disneyowska jeszcze. I jak usłyszy i zestawi to z tym filmem, co to wtedy, a faktycznie, tak, tak.
Mhm. To mu się, to mu się zgra.
Natomiast jak ogląda, no to może rzeczywiście wtedy nie. Nie, no to jest świetna przygoda.
Mm.
Zresztą dzisiaj jadę na dubbing do, na, o, o dwudziestej chyba, bo, bo właśnie odkopaliśmy znowu tam jakieś, jakieś kolejne serie e, i trzeba dogrywać.
Mhm.
No i to jest cudowna, cudowna e, zabawa.
To jest to rodzaj zabawy, nie?
Czasem się śpiewa też w tym dubbingu, bo są bajki, w których są piosenki, a też nie ukrywam, lubię to robić, więc
No właśnie. Mhm. Mhm. Y, no jak sobie tam szukałam wiadomości na twój temat, to y, tego filmu fabularnego za dużo nie było, ale za to bardzo lubisz etiudy. I, i tam kilka mi się pojawiło, w których zagrałeś. Y, czy to było rodzaj pomocy dla, dla, dla kogoś? No bo to...
nie no, rodzaj rozwoju i zarobku, pomocy.
Mhm. Mhm.
Pomoc to by była, gdybym za darmo im zagrał i tam.
Mhm.
A zawsze to jest, mówimy o tych etiudach pewnie dla szkół filmowej w Katowicach, bo to najczęściej.
Tak, tak, tak. Tych szkolnych, tak. Mhm.
E, Wiesz co, no to taka rodzaj, bo to jest taka praca, gdzie no, oni się uczą, e, dzięki czemu jakby jest wtedy okazja, żeby popracować tak bardzo nad rolą, no, że nie jest to takie granie, które tak naprawdę chyba nie, ciężko mi o tym mówić, bo jest mi bardzo obce, bo nie mam zbyt wielkiego, tak jak sama wspomniałaś, doświadczenia filmowego, no ale często się mówi, że na filmie to tak wchodzisz tam, nawet ledwo tekstu się nauczysz i, i już, już następna scena i następna, zwłaszcza w tych wszystkich jakichś serialach, tak?
Mhm. W serialach na pewno. Mhm.
No a w tych etiudach, no to to jest, tam czasem są etiudy w ogóle bez słowa, więc to jest granie, to jest cyzelowanie każdego detalu, a jak światło.
Tak. Tym bardziej, że one mają czas.
Tak ograniczony i temat, więc to są takie miłe, to jest takie, taki powrót do korzeni teatralnych, do, tych, do tego samorozwoju, tak?
Mhm. Tak pomyślałam.
No, na początku miałem taką fajną przygodę, w ogóle przygodę życia taką filmową, bo jedyny casting, jaki wygrałem, był w trze- na trzecim roku szkoły teatralnej. Yy, przyjechali do nas Japończycy do szkoły w Krakowie, P W S T, i zrobili casting do roli Chopina. Casting polegał na tym, że trzeba było stanąć jednym profilem, centralnie do kamery drugim profilem, po czym nakręcili dłonie.
Tak. I po czym w mieszkaniu przy kinie Kijów na Dunin Wąsowicza, w którym miałem przyjemność obecnie z wybitnym aktorem teatru, moim serdecznym przyjacielem Teatru Starego, Michałem Majniczem, w jednym pokoju żeśmy tam u takiej starej artystki, mówiliśmy na nią ciocia Basia, ona na mnie mówiła ruda małpo, skocz mi po fajeczki do sklepu, a tak, cudowna ciocia Basia.
A, i to wszystko.
O Jezu, ile, ale mi się włącza po prostu, no widzisz, lubię gadać, lubię mówić.
No.
No i, i tam miała taki w wielkim bajzlu, gdzie nic nie mogliśmy ruszyć, w tym pokoju, w którym żeśmy tam by, bytowali. Był taki stary telefon, zadzwonił, pamiętam. Halo, Dorota Wąsik z tej strony. Chciałem powiedzieć, że wygrał pan casting na, na Chopina, tak.
Na Chopina.
No i zaczęło się od tego, że najpierw zdjęcia były, bo to było tak, że grała jakaś tam gwiazda japońskiej telewizji, Van Eight, prywatny kanał japońskiej telewizji to robił. Ja tylko się przemazywałem w pięknym kostiumie z epoki, e, prawda, tak, wystylizowany i chodziłem w żelazowej woli, piłem gorącą, dymiącą czekoladę.
Mhm. Wystylizowany.
Chodziło im o to, żeby ona, żeby było w ujęciu, że tam ten aż się dymi, tak, paruje, więc piłem tą czekoladę, chodziłem po tych łazienkach, grałem na tym, na oryginalnym fortepianie Chopina grałem, udawałem, że gram, bo nie gram na, na fortepianie, w Pałacu Myśliwieckich, no w Łazienkach w każdym razie tam.
Paruje. Mhm.
Tu miałem w uszu, w, uchu, w uszach słuchawkę z jednej strony, żeby wiedzieć mniej więcej jak tam uderzać, no i, i to takie rzeczy, ale to był początek wspaniałej przygody, ponieważ dzięki temu, że nawiązałem współpracę z Japończykami, których nie było aż tak wielu w Krakowie, to z pół roku później, czy rok później przyjechała do Krakowa e, tancerka tańca japońskiego, e, Senrei Nishikawa, tań, e, i e, zaprosiła mnie do współpracy jako lektora. A że jej ambicją był występ w Warszawie, e, na, w stolicy Polski, no to w ramach wymiany zaprosiła mnie do Japonii. I graliśmy w Japonii, słuchaj, w starym, kilkusetletnim teatrze, no, tym, tym takim japońskim teatr, no, tak się,
Wow, super. Mhm.
w takim, gdzie podłoga skrzypi, jak się w niewłaściwych miejscach stawia stopy, w starej stolicy Japonii. W Kyoto graliśmy, w nowej w Tokio, byliśmy w jej świątyni tańca w górach. No to była przygoda życia też. To było, to wiesz, poodwiedzić. No i byłem podejmowany wszędzie jako, jako gość, wszędzie oprowadzany, no bo to jako tam statut artysty to jest dosyć wysoko, a ona jest mistrzynią tańca.
Mhm.
Napisałem pracę, boże, doktorską nie, magisterską o tańcu Nihon Buyo, E, no, no, kolejna przygoda życia. No i, no i za to kocham aktorstwo, że dzięki temu
Wszystko i wszystko, wszystko przez Chopina tak naprawdę.
przez Chopina, ale wszystko przez to, że gdzieś kiedyś ktoś powiedział, słuchaj, yy, tak nawet fajnie się ciebie słucha, a może byś spróbował tam, nie wiem, właśnie zdawać do szkoły aktorskiej.
Mhm.
No i zaczęło się od studia Pomykały, aż po dzisiejszy dzień z tym wszystkim, co, co robię. Nawet dziś byłem, nie wiem, to śmieszne, <laughs> słuchaj, bo dzisiaj dobry dzień mam w ogóle, od rana mówiłem, nie? Urząd Skarbowy się udało za...
Tak.
i pani w Urzędzie Skarbowym mnie tam obsługuje, coś mam policzyć i ja mówię, dziękuję, ten, jaki pan ma ładny głos, pan mógłby pracować gdzieś jako lektor. Ja mówię, no bo pracuję w teatrze, tak, a no widzi pan, więc jakby to mnie utwierdza w tym, że, że chyba robię to, co, no do czego gdzieś tam mam jakieś predyspozycje, do czego zostałem gdzieś tam przez Pana Boga obdarowany, żeby to robić, więc jest okej.
Zdarza się. <laughs> Mhm. No i to jest piękna puenta naszej rozmowy.
<laughs> Cieszę się.
Bardzo Ci dziękuję, że się spotkaliśmy. Myślę, że za jakiś rok, może dwa, jak jeszcze będziemy z Alicją robiły kwadrans, będzie część druga, bo ciężko było mi się dorwać dzisiaj do głosu.
Przepraszam, zagadałem.
Ale to dobrze, słuchajcie, bo naprawdę warto zapraszać ludzi, którzy mają coś do powiedzenia. A Krzysztof Korzeniowski ma do powiedzenia wiele. Bardzo dziękuję za nasze spotkanie, dziękuję za rozmowę, a Was zapraszam do oglądania, lajkowania, subskrybowania i do następnego odcinka.
Dziękuję.
Możemy z Alicją zapowiedzieć, wakacje będą cool młodzieżowe. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.